Dobry wieczór Państwu. Mam nadzieję, że weekend był e, fajny, że wszystko poszło po Waszej myśli, że mieliście kilka takich fajnych momentów, kilka fajnych sytuacji e, e, podczas tego weekendu, które, e, mówiąc krótko, zrobiły Wam ten weekend. Mm. Wyrażam taką nadzieję, <laughs> bo wiesz, wiesz jak to jest. Czasem, czasem jest coś takiego, że wystarczy taka jakaś mała iskra, mała taka sytuacja, małe jakieś wydarzenie, które może sprawić, że no, z dobrego dnia możesz mieć absolutną klapę, nie? Czasem tak się zdarza. Nie wiem, wszystko idzie po twojej myśli, wszystko fajnie się układa, nagle jakiś jeden, jedyny moment zaważy na tym, że y, jesteś absolutnie y, zażenowany tym, że coś takiego małego może ci roz, rozpieprzyć, y, rozpieprzyć y, wiesz, cały dobry nastrój, nie? Y, I dzisiaj taki, y, dzisiaj taki odcinek na temat czegoś, co ja tak nazywam mikrowzloty i makroupadki. Czyli tak, z jednej strony mikrowzloty. Specjalnie mówię tutaj, o, nazywam to mikrowzlotami, dlatego że w mojej opinii są to takie pojedyncze jakieś rzeczy, nawet czasami najdrobniejsze, nawet najbardziej absurdalne, najbardziej ironiczne, najbardziej niespotykane, wiesz, sytuacje, które, wiesz, jakieś takie drobnostki, momenty, sekundy, które po prostu robią ci dzień. Gdzie na przykład nic się nie układa po twojej myśli, a po prostu jest jedna fajna sytuacja, która absolutnie odwraca wszystko. Nie wiem, na przykład bardzo taki znany case pewnie w większości z nas, którzy lubią sobie w nocy wstać do kibla albo podkraść coś z lodówki, albo napić się wody. I w momencie, kiedy na przykład nie przypierdzielisz małym palcem w nogę łóżka i, i, i to już jest sukces, nie? Bo wiesz, jak to jest ciemno, nie chcesz palić światła, bo się twoja partnerka obudzi, wiesz, i będzie makroupadek, <laughs> więc sobie, więc sobie idziesz po ciemku, ale wiesz, w sytuacji takiej, że no, no uda ci się, uda ci się nie uderzyć tym małym palcem, a sam wiesz dobrze, jak to <clears throat> boli.
no to można to uznać za jakiś taki mały sukces, nie? I cieszysz się z tego. A potem sobie przypominasz nagle, że no przecież to jest ten dzień, kiedy będziesz miał swoją coroczną rozmowę o podwyżkach i jakby twój cały dobry nastrój ląduje w tej szufladzie pod łóżkiem, nie? I właśnie to, co, to, to o czym mówię, te mikrowzloty, czyli te takie małe, dzisiaj sobie pogadamy tak ogólnie o tym, nie? Że to są takie mikrowzloty, które ja absolutnie, absolutnie e, lubię i zawsze proponuję i zawsze nas, namawiam każdego, żeby sobie nawet samemu czasami prowokować takie mikrowzloty. No ale są też te makroupadki. Dlaczego makro? Ano dlatego, że one czasami działają tak, że potrafią ci, wiesz, o ile mikrowzlot potrafi ci naprawić jakiś, powiedzmy, drobny, drobny moment twojego kiepskiego dnia, tak makroupadek może ci absolutnie rozpieprzyć cały pozytywny dzień, nie? No i zazwyczaj te makroupadki mają to do siebie, że no już jak się coś, wiesz, psuje, to na grubo, nie? No i teraz, wiesz, ja tak sobie zawsze myślę, że życie to jest takie, taka seria sprintów i potknięć, nie? Te sprinty, czyli te nasze mikrowzloty, a te, te potknięcia to te makroupadki. I pogadamy sobie czasami, teraz dzisiaj sobie pogadamy o tym, że czasami to jest tak, czasami może być tak, że jedna taka chwila z kawą może ci absolutnie uratować dzień. Wiesz, chodzi mi o to, że nie wiem, masz słabo, nie wiem, cokolwiek w robocie nie tak, albo, albo nie wiem, życie, życie cię przytłacza, ale czasami właśnie ten, ta sekunda z kawą, kiedy sobie staniesz na balkonie, przestaniesz myśleć o czymkolwiek, może ci uratować dzień, może ci go chociaż trochę poprawić. Ale może być tak, że na przykład jakiś zły S M S albo mail jakikolwiek, którego się nie spodziewasz, albo mail, którego nie chciałbyś dostać, a ostatecznie go dostajesz, może oczywiście ci absolutnie ten dzień y, zniszczyć, nie? No i, no i, i, i więc pogadamy sobie dzisiaj y, o takich małych momentach, które robią ci dzień, no i tych dużych, które mogą cię, wiesz, rozjechać absolutnie jak autobus, nie? Więc, yy, więc uważaj teraz, bo generalnie jest tak, że dziś teraz będziemy sobie rozmawiać, wiesz, o tych codziennych triumfach, o tych katastrofach, yy, bo tak, z jednej strony możesz mieć tak, że wiesz, wyrobiłeś się do pracy, wstałeś dobrze, tak jak trzeba, także wiesz, to o czym już rozmawialiśmy sobie jakiś czas temu przy, przy okazji naszego innego spotkania, że sobie wiesz, rano ten poranek bywa różny, ale tobie akurat się udało fajnie fajnie wstać, fajnie się ogarnąć, zdążyć do pracy, wiesz, ubrać jeszcze w międzyczasie, ubrać dziecko i, i, i jeszcze go odrzucić do przedszkola, wiesz, wszystko, wszystko wygląda dobrze, a potem sobie, wiesz, uświadamiasz, że zgubiłeś portfel, nie? Także twój makroupadek jest, jakby przesłania wszystkie te twoje mikrowzloty. Ale oczywiście my tutaj nie będziemy sobie tylko i wyłącznie się dołować, albo w ogóle nie będziemy się dołować, bo przecież nie o to nam chodzi przy tych naszych, przy, przy okazji tych naszych spotkań. Patrzymy jak najbardziej pozytywnie na wszystko, co nas otacza. No i więc ja się będę skupiał bardziej, bardziej będę chciał się skupić na tych właśnie fajnych mikrowzlotach, czyli jak się utrzymywać na tej powierzchni tego absurdu, który nas do, otacza, wiesz, dookoła, bo uważam, bo uważam, że bardzo fajnym sposobem, bardzo fajnym sposobem jest budowanie sobie takiej codzienności na, na podstawie, na bazie tych drobnych zwycięstw. Wiesz, chodzi mi o to, krótko mówiąc, żeby stary doceniać nawet najmniejszą pierdołę, którą uda ci się zrobić pozytywnie. Uwierz mi, że to naprawdę działa. Długo mi zeszło, długo mi zeszło, żeby, żeby dojść do takiej konkluzji, ale udało się. No i ja na przykład, wiesz, u mnie, u, u mnie budowanie mikrowzlotów bardzo często bazuje na wychowywaniu dziecka. I no, wiesz, już ci te, też to mówiłem, mieliśmy oddzielne spotkanie poświęcone temu. Może nie do końca temu, ale powiedzmy było, było to część naszego innego spotkania. No i wiesz, generalnie chodzi o to, że nie wiem, masz, masz dziecko i wiesz, które rano ubrało się bez, bez problemów, zjadło śniadanie bez większych negocjacji, cokolwiek, wiesz, yy, i to już jest naprawdę, naprawdę duży sukces. Albo nie wiem, jeździsz samochodem do pracy i jedziesz, kurde, o godzinie ósmej, gdzie praktycznie cała strefa dookoła twojej firmy jest już, wiesz, o, o, oparkowana, yy, że, że nie wciśniesz się, nie ma opcji, nawet rowerem byś się nie wcisnął. A tobie właśnie tego dnia udało się znaleźć parking za pierwszym razem, bo na przykład ktoś wjechał. No i to jest taki super mikro, mikro, mikro wzlot, który absolutnie powinieneś docenić i który absolutnie powinien ci pomóc w tym, żeby ten dzień jakoś fajnie yy, przetrwać. Wiesz, no takich sytuacji oczywiście możemy sobie szukać mnóstwo, nie? No mnóstwo. No, no, dla mnie mikrowzlotami są na przykład to, jak sobie czasami jadę do biura i wiesz, ja mam kilka przesiadek i w momencie, kiedy mi się wszystko ładnie zgra i nie muszę wykupować sobie dodatkowego biletu, tylko, tylko wyrabiam się w, w ramach jednego, no to to jest dla mnie już jakiś mikrowzlot, bo dzięki temu wiem, że dojadę na czas i będę mógł sobie wyjść o porze, o takiej porze, o której sobie zaplanowałem i nie, nie, nie zepsuje mi to w dalszej części dnia. Mm. Dalej, nie wiem, Nie stałeś w kolejce gdzieś w piekarni, gdzie zazwyczaj jest tłum ludzi. Nie wiem, wiesz, chodzi mi o to takie bardzo, czasami naprawdę bardzo przyziemne rzeczy, takie naprawdę nie, nie, absolutnie nie doszukując się tutaj nie wiadomo czego. Chodzi mi tu właśnie o takie, takie absurdalnie czasami absolutnie podstawowe rzeczy, które, które mogą jakby wszystkie ze sobą połączone mogą sprawić, że twój dzień będzie naprawdę super. Wiesz, ty możesz na przykład powiedzieć, no ale dobra, no to są banały, no czasami po prostu nie można być aż tak, nie można aż tak bardzo skupiać się na takich banalnych rzeczach. A ja powiem ci, że, a ja powiem ci, że one mają sens, według mnie. Bo wiesz, tak jak moja ulubiona wokalistka Sylwia Grzeszczak śpiewa, cieszmy się z małych rzeczy, wiesz. I to jest, kurde, prawda, się możesz śmiać albo nie. Bo na tych właśnie małych rzeczach możesz budować sobie szczęście. Wiesz, twoje takie prywatne szczęście. Yy, Nawet, kurde, wiesz, doceń, do, doceniaj takie, wiesz, doceniaj takie bardzo małe rzeczy. Doceniaj to, że na przykład nikt do ciebie z pracy nie dzwoni o dwudziestej, nie zawraca ci dupy. Wiesz, doceniaj to, że masz nawet, kurde, wodę w kranie ciepłą, nie? Wiesz, do, a to też nie jest oczywistość, uwierz mi, nawet w nowych blokach, w których, na przykład w takim, w którym ja mieszkam, ciepła woda nie zawsze jest oczywistością. Więc y, warto, warto docenić, warto docenić. Y, co więcej, y, wiesz, też chodzi mi o to, żebyś zrozumiał, że to nie, nie, nie mam tutaj na celu ci dawać jakichś takich motywacyjnych gadek, coachować cię w jakiś sposób, wiesz, jak na, tak jak na Instagramie tam robią. Nie, mi chodzi o to, żeby ci pokazać, że kurde, wiesz, takie fajne, małe rzeczy, one naprawdę robią robotę. One naprawdę robią robotę. Bo możesz sobie, wiesz, sam zatriggerować taką, taką małą rzecz, sam sobie zrobić przerwę, sam sobie właśnie wypić kawkę, zdecydować o wypiciu kawki, wyluzować się, posłuchać dobrego podcastu, posłuchać dobrej muzyki, wiesz, i na podstawie tego zbudować sobie dzień, czyli te wszystkie mikro takie kroki mogą ci naprawdę pomóc. No i ja wiem o tym doskonale, absolutnie doskonale o tym wiem, że życie to jest, wiesz, sinusoida, nie? Że oczywiście mamy te swoje mikrowzloty, o których ci tutaj, yy, wiesz, nawijam od samego początku, ale chcę to naprawdę mocno, yy, chcę to naprawdę mocno podkreślić. No ale mamy też te makroupadki. Niestety one często przeważają, yy, a to tylko z naszej winy, tak naprawdę. Yy, I już ci mówię dlaczego. Dlatego, że nawet jeżeli masz taki makroupadek, to fajnie jest, fajnie jest, żeby starać się tak triggerować sobie mikrowzloty, żeby te makroupadki nie były dalej makro. Ja wiem, że to są, to jest takie trochę zagmatwane dla ciebie, ale już ci mówię, już ci tłumaczę, o co chodzi. Eee, przejdziemy przez to razem absolutnie.
Też nie chcę, żebyśmy dramatyzowali. Wiesz, nie dramatyzujmy, bo tak jak wielokrotnie już tutaj powtarzam, ja chcę, żebyśmy, ja chcę, żebyś się nauczył, że z każdej nawet najgorszej rzeczy, która ci się gdzieś tam przytrafia, można wyciągnąć coś pozytywnego, można się z tego pośmiać, bo, bo dzięki temu nie zwariujesz, nie? Tak samo i te makroupadki. Nie dramatyzujmy, bez przesady. Te makroupadki też da radę jakoś przejść. A o czym mówię? No czasami po prostu są takie momenty, kiedy życie się na ciebie wylewa, takie wiesz, yy, wrzące, nie? Dostajesz po prostu po pysku. Yy, nie wiem, masz mikrowzlot taki, że zaprowadziłeś dziecko do przedszkola bez żadnych problemów, udało ci się, udało ci się, yy, wiesz, ogarnąć go rano. A później w, po, w południe dzwonią do ciebie, że dzieciak narozrabiał i, i, i okazuje się, że dalszą część dnia będziesz musiał spędzić z nim pracując, nie? A to wiesz, że nie jest proste. Yy, wiesz, albo nie wiem, samochód ci się psuje, po prostu tak z, z dupy, nie? Tak jakby, wiesz, bez, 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 bez zapowiedzi. A wiesz, że tak często bywa, nie? Bez zapowiedzi. Yy. I nie staram się tutaj dramatyzować, absolutnie, tylko staram ci się przedstawić fakty. Wiesz, nie chodzi mi tu ci o to absolutnie, żebyś sobie nie myślał, że chcecie, chcecie tu jakoś zdołować, pokazując ci te makroupadki. Ym, tylko bardziej chodzi mi o to, żeby cię, żeby ci pokazać, że każdy czasem leży na ziemi, ale wiesz, różnica polega na tym, to też już wielokrotnie powtarzałem, yy, czy się później z tego pośmiejesz, czy będziesz starał się rozwalić jednak ścianę ze styropianem, yy, wiesz, której de facto nie ma, nie? No to jest ta właśnie różnica. Kolosalna to jest różnica. Czy będziesz potrafił później sobie się z tego pośmiać. I my tutaj na tych naszych spotkaniach dążymy do tego, żeby ze wszystkiego się pośmiać. Przykłady. Kurde, powiem Ci, jakie są moje mikrowzloty. Moim ulubionym mikrowzlotem, który bardzo często robi mi dzień, jest na przykład jedzenie. Uwielbiam po prostu zrobić sobie dzień dobrym jedzeniem. Wiesz, jakiś burgerek, moja ulubiona rzecz, jeśli chodzi o jedzenie, burgerki, um, albo nie wiem, jakaś pizza, cokolwiek. Wiesz, generalnie chodzi o to, że jak na przykład wiem, że mamy zaplanowane na wieczorek jakieś, jakieś wyjście na kolację, zjemy coś dobrego, wiesz, ja to traktuję jako mikrowzlot, który może mi zrobić dzień, nie? Ale, stary, już ci mówię, jest czasami bardzo często związany z tym makroupadek na dzień kolejny, nazajutrz. No bo mój żołądek skonstruowany jest w ten sposób, że ja ogólnie rzecz biorąc bardzo lubię ostre, pikantne rzeczy.
No i niestety, jak czasami się najem takiego pikantnego na wieczór, no to na drugi dzień sam wiesz, jak to jest. I najgorsze jest to, że spotka mnie to w najmniej oczekiwanym momencie. A zazwyczaj tak bywa, nie wiem, stoję w autobusie, jest korek, nie masz gdzie i wtedy wszystko przychodzi ze zdwojoną siłą. Wiesz, o co chodzi. <laughs> To jest mój makroupadek. Ale nauczyłem się jakby przyjmować to na luźno, chociaż oczywiście nie zawsze się da, bo czasami jest tropikalnie, ale staram się przyjmować to na luźno i tylko sobie tak prycham pod nosem i sobie myślę, okej, znowu, nie? Znowu to samo. Ale dzień, dzień wcześniej nie myślałem o tym makroupadku. Także pokazuję Ci na, na podstawie tego, że nawet z takiego, takiej głupoty można się pośmiać, nie? Y- Jakie mogą być inne te makro, makroupadki? Nie wiem, na przykład dostałeś jakiś ochrzan w pracy, oczywiście nie wiesz za co. Klasyka, nie? Albo, nie wiem, zjadłeś coś przeterminowanego, nie zauważyłeś, kupiłeś jakiś jogurt, nie wiem, cokolwiek, wiesz, i, i, i sam wiesz, jak to się skończyło. Chwila przyjemności zaliczana do mikrowzlotu skończyła się makroupadkiem. Mm. Oczywiście ja nie mówię teraz o takich makroupadkach, gdzie faktycznie życie zwala ci się na głowę, a ty nie za bardzo wiesz, co z tym zrobić, chociaż też zawsze namawiam do tego, żeby się z tego pośmiać, żeby może nie tyle się pośmiać, też, to też za chwilę ci o tym powiem. Wiesz, chodzi o to, że przede wszystkim, stary, jeśli chodzi o te makroupadki, i uważaj, nie chodzi o to na takim makroupadku, żebyś się od razu załamywał. Na luzie. To nie są, dla mnie, dla mnie to nie są, to nie są porażki. Te makroupadki to nie są porażki. Bardziej traktowałbym to jako tak, jak takie przystanki, które po prostu musisz przejechać. Przyjąć, przełknąć, wiesz. I absolutnie ich nie zakopuj. Wiesz, nie chodzi o to, żebyś o nich zapomniał, żebyś, wiesz, yy, yy, absolutnie, wiesz, zakopał je gdzieś, yy, tak jakby się nigdy nie wydarzyły. Wręcz przeciwnie. Bo tak, jeżeli je zakopiesz gdzieś, to one potem wyrosną ci jak chwast, nie? Albo jak grzyb w łazience. Nie, nie chodzi o to. Chodzi o to, że czasami lepiej jest przyjąć ten yy, makroupadek, przełknąć go yy, i wiesz, yy, zrozumieć, wiedzieć, wiesz, powiedzieć wprost, że jest źle, że ciężko, czy cokolwiek. Przyjąć to, zrobić z tego jakąś lekcję, a potem zaparzyć sobie herbatę i, i, i po prostu, wiesz, i iść dalej, nie? Także absolutnie nie zapominamy o tym. Nie, nie zakopujemy tego Bóg wie gdzie, tylko, tylko po prostu działamy dalej i, i wiesz, i, i wyciągamy, wyciągamy wnioski, nie?
Ale, ale absolutnie nie skupiajmy się na makroupadkach. Absolutnie nie skupiajmy się na makroupadkach, wręcz przeciwnie, skupiajmy się tylko i wyłącznie na tych mikrowzlotach. Bo to właśnie, jeszcze raz Ci to powiem, to właśnie one mogą zrobić Ci dzień. Te właśnie mikrowzloty. I to nie chodzi o to, że to jak, nie chodzi o jakieś wygrane na loterii, tylko takie naprawdę drobiazgi. I tutaj też, to co ciekawe Ci powiem, takie drobiazgi, które po prostu na przykład czasami nie zepsuły Ci dnia. I to już możesz potraktować jako sukces. Wiesz. I teraz patrz. Szybko znalazłeś parking. Masz mikrowzlot. Zdecydowanie. Kawa i zrobiłeś sobie idealną kawkę. Wiesz, fajnie zaparzona, mleczko idealnie spienione, mikrowzlot. Dziecko ładnie ci się ubrało, wyszło do przedszkola, no to to już jest hiperwzlot, nie? I, i chodzi o to, żebyś traktował te, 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 te mikrowzloty jak takie checkpointy. Żeby mieć taki zapisany postęp życia, nie? Że to jest checkpoint, checkpoint, checkpoint i wszystkie te checkpointy zrobią ci po prostu dzień, nie? I gdzieś wyczytałem, teraz mi się tak przy, przypomniało, że gdzieś wyczytałem, że nasz mózg lubi właśnie takie drobne nagrody. Wiesz, bo chodzi o to, że dopamina, to ona nie pyta, nie? Czy to było coś wielkiego, ona tylko się cieszy, że coś ci wyszło. Czyli jeżeli dostałeś tego strzała, to nieważne, czy to było coś wielkiego, czy nie, tylko ona się cieszy z tego, że w ogóle cokolwiek, cokolwiek ci wyszło. I to jest fajne. I to jest super, nie? I właśnie te mikrowzloty, one sprawiają, że jesteś w stanie czasami przetrwać najbardziej słaby dzień, nie zwariować. One dają ci miejsce na taki, wiesz, oddech. Więc stary, jeszcze raz, zatrzymaj się na chwilę, zwolnij, zrób sobie kawę, napij się herbaty, zjedz sobie coś słodkiego. Wiesz, pogratuluj sobie sam, jeżeli coś małego ci wyjdzie, nie? Więc generalnie jedyne, co w tym przy, przy okazji tego naszego dzisiejszego spotkania chciałem powiedzieć, to to, żeby absolutnie starać się nie przegapiać tych właśnie mikrowzlotów. Nie skupiać się na makroupadkach, ale nie przegapiać tych mikrowzlotów. Wiesz, one mogą się tak naprawdę czaić wszędzie. Musisz zauważać te wszystkie takie drobne sukcesy, nie? Na przykład w domu. Tak jak rozmawialiśmy. To jest królestwo absurdu i, i wiesz, jeżeli masz dzieci, jeżeli one się nie kłócą przez dziesięć minut, tylko się zaczęły bawić dziwnym tym, dziwnym sposobem, traktuj to jako absolutnie jako sukces, nie? Albo kiedy, nie wiem, ogarnął, ogarnąłeś fajnie dom i możesz sobie usiąść na kanapie i, i po prostu obejrzeć jakiś fajny serial na Netflixie. Wiesz, cokolwiek, nie? W robocie. Nikt ci nie zawraca dupy przez trzydzieści minut, możesz skupić się na swoich sprawach, nie? Albo szef gdzieś tam cię pochwalił, że coś fajnego dobrze, że wiesz, coś, coś dobrze zrobiłeś, nie? Kolejna rzecz. Jeździsz autem do roboty, Stary, nie masz korków, czegokolwiek, nikt cię nie rozkraczył tobie, wiesz, gdzieś tam po drodze, nie musisz jeździć objazdami, wiesz, super. Komunikacja to jest dopiero strefa wysokiego napięcia, stary. Coś, no, w komunikacji generalnie możecie rozwalić wszystko na łopatki, ale oczywiście znowu szukamy pozytywów, czyli nie wiem, jedziesz sobie autobusem i na przykład nie wszedł do autobusu jakiś przedstawiciel lokalnej społeczności podsklepowej, wiesz o co chodzi, nie? Nie śmierdzi, nie wiem, cokolwiek. Hmm. Wiesz, tego typu właśnie rzeczy. Dalej, jeszcze fajny przykład, sklep. Tam naprawdę możesz się bardzo szybko wnerwić, nie? Jakby tam jeden malutki, jeden ma, jedna malutka iskierka może sprawić, że się po prostu wnerwisz i wyjdziesz, nie? Wiesz, nie masz kolejki, cokolwiek, wiesz, nie musisz znosić, wiesz, wrzeszczących dzieci, tylko sobie idziesz, kupujesz co chciałeś, wychodzisz, zajmuje ci to piętnaście minut, nie? Więc git, nic tylko się cieszyć, nie? Więc stary, jeszcze raz, jeszcze, jeszcze raz łapiemy oddech. To jest, kurde, najważniejsza rzecz. Łapiemy oddech, e, szukamy mikrowzlotów, myślimy o czymś miłym, zanim myśl, pomyślisz o rachunkach. Nie odpisuj na, nie wiem, głupiego maila od razu. Najpierw się trochę wyluzuj. Doceniaj wszystkie pierdoły, które, bo to one, wiesz, które, które ci się trafiają, które sam sobie wymyślisz, bo to właśnie one robią ci dzień, nie? Um, bo generalnie, wiesz, możesz mieć dzień z dupy, ale jak znajdziesz, wiesz, dyszkę w kieszeni kurtki, której dawno nie zakładałeś, no to możesz to potraktować jako, y, jako, jako super, super mikrowzlot, nie? Mm. I makroupadki to nie jest koniec świata, no umówmy się. Wiesz, na luzie, nie? To nie jest koniec świata, wszystko da się obejść. I te mikrowzloty, one są fajne pod tym względem, że one właśnie ci pokazują, że umiesz się jeszcze z czegokolwiek śmiać. Wiesz, i wystarczają, żeby, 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 żeby pójść dalej. I każdy ma wzloty i upadki. Każdy. Bo tylko martwi mają spokój, nie? Jakby, wiesz. Więc generalnie trzymamy się mikrowzlotów. To są trofea, które, które robią dzień. I wiesz, czasami to są większe, te, te, te mikrowzloty są takie trofea, które czasami są większe niż wszystko inne. Także działaj, działaj. Yy, rób sobie mikrowzloty, tak jak ja sobie robię. Yy, dzisiejszego wieczoru na przykład yy, mój mikrowzlot to właśnie nagrywanie podcastu dla ciebie. Jest fajnie. Yy, I, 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 i to daje, to daje jakieś fajne poczucie, że dzień był, dzień jest dobrze skończony.
A ja Ci dziękuję, że byłeś dzisiaj, że wytrzymałeś i to też możesz sobie zapisać jako mikrowzlot, że moje, te moje pieprzenie udało Ci się przetrwać. Może coś z tego fajnego wyniesiesz, mam nadzieję. Daj znać, czy masz jakieś fajne mikrowzloty, może sobie zapiszę gdzieś na kartce, żeby, żeby dołączyć do swojej kolekcji. Um, no, wiesz, stary, życie to jest, no, wiesz, gra na poziomie hard, nie? Ale czasami wystarczy, że po prostu nie zginiesz od razu i już jesteś wtedy zwycięzcą, nie? Także trzymaj się i do usłyszenia w kolejnym odcinku.